Elo, gramy czy nie gramy? Ja jestem Maciks kropka P L, a dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. W Minecraft? No. W Minecraft sobie zagramy. To jest trzeci odcinek. Taki deal, bo, robi, bo w-, zrobiliście czterdzieści subów. No. Która jest? A, dobra. Jak będziecie słyszeć, jak będziecie słyszeć jakieś szczeki, to są moje psy, spokojnie. To są moje psy. Ale dobra. Chyba ich nie usłyszycie. Dobra, dużo kobla sobie wziąłem. Dobra. Dobra. Ile ja mam cobblestone'a? Dobra. Czyli tak wygląda w tej grze piecyk. Tak wygląda. A teraz może przepalę. Hmm. Bo drewno to da nam, wiem co. Węgiel drzewny. A węgiel drzewny bardzo długo przepala. Dobra. Dobra. A teraz sobie przepalę jeszcze jedno. I teraz widzicie, jak to wygląda? No. I będę tak przepalał węgiel drzewny. Ach. Dobra. Ale fajnie wygląda. Dobra. Piec hutniczy to, to jak piec hutniczy. Szkoda, że nie piec wędzarniczy. A w ogóle jak się robi piec, robiło piec wędzarniczy? Poczekajcie. Przedmioty. To jest nie to, tylko o to. Dobra, cztery takie. A mi się już... Dobra. Walić, zrobię sobie siekierkę kamienną. Dobra. Trzy.
Do... A tu piasek bardzo pasuje. Bo bez shaderów to nie pasuje. Ale z shaderami pasuje. Taki pas. O, może tutaj też sobie zrobię. Wezmę taki pasek z kamienia. Czyli z piasku, tylko żeby nikt mi go nie zniszczył. No, dobra. Uff, dobra. Teraz zrobię piec wędzarniczy. Nie. Ej. Ej, dobra. Po tym filmiku będę wszystkie będę robił. S, dobra. Mam. Ale jeszcze piecek potrzebuję do pieca wędzarniczego. Yy, do czego mi... O. Czemu... O, pch. Ja cię. Dobra. O! Ej. Dobra, mam wszystkie rodzaje piecy. Z tego, co mi się, się wydaje. Z tego, co mi się wydaje, mam wszystkie rodzaje piecy. Jeden rodzaj craftingu, ale ten mi pasuje. Dobra. Będę szukał żelaza. Mam żelazo. Ja. Dobra. Dobra. Zrobię sobie tarczę. Zrobi... Zrobiłam sobie tarczę i jest póki co świetnie. Pomimo kilku zginięć z tymi itemami. No ale walić, która jest w ogóle. Mm. Uch. Dobra. Potrzebuję skórkę. A skóry potrzebuję pięć. Bo, bo chcę sobie zrobić komplet. Tylko to powiem. A, a skóry się... A ja nie będę... Ja nie będę zabijał. A dlaczego nie pójdę po konia zabić? Bo po prostu nie lubię. Ja bardzo potrzebuję konia. Bo już mam siodło, dwa siodła chyba. Nie wiem. Nie pamiętam. Tak, dwa siodła. Jedno chyba w tej wiosce zostało, a drugie tu mam w ekwipunku. No. Ale pomimo tego go szukam. Dobra.
Nie wiem, po co jest ten hutniczy. O, dobra, nie mogę zahurtować. O, nie, nie, nie. Mam pięć emeraldów, ale to mi się nie będzie opłacać. Albo... Nie, bo jak... Nie, to nie będzie mi się opłacać. Nie, ja sobie nie handluję. Gdzie jest? Bo wszystko mają oni za emerald. Dobra. Choć się im nie dziwię, bo to jest ich waluta. Ale dobra. Nie wiem. Tu nie wiem po co, jak nawet nie ma koni. W następnym odcinku ja tylko wam... Albo nie, nie będę wam spoilerował, co będę robił w następnym. Albo powiem, bo każdy tak to robi. W następnym odcinku będziemy szukać konia. Bo mam jabłka, których nie zażarłem. No widzicie? Jabłko. Nie zażarłem. No. A to będzie taki krótszy odcinek. Tak, krótszy. siedem minut już trwa. Ale dobra. C. T. Okej. Wow. Dobra, ja idę do swojego domu. I, i tam, gdzie... I tam w domu se z, zaczniemy znowu filmik. I skończymy. Tam, gdzie zawsze. Jezu. Jesz- jeszcze mogę. Nie wiem. Przecież ja tego już chleba będę miał stak nawet. Dobra. Mam stak dziewiętnaście chleba. Dobra. Poczekajcie. No. To siemanko. Ja byłem Macix i życzę, życzę wam powodzenia w życiu. Pa.